Zadanie trzynaste. Do sześciokąta przedstawionego na rysunku w zadaniu dwunastym dorysowujemy kolejne takie same sześciokąty. Umieszczamy je tak jak na rysunku, aby każdy następny sześciokąt miał z poprzednim dokładnie jeden wspólny wierzchołek oraz by jeden bok każdego sześciokąta leżał na osi X. Poniżej przedstawiono dorysowane zgodnie z tą regułą sześciokąty, które ponumerowano kolejnymi liczbami naturalnymi. Widzimy, mamy pierwszy sześciokąt, drugi sześciokąt, trzeci i tak dalej i enty sześciokąt. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli zdanie jest fałszywe. I pierwsze zdanie do sprawdzenia. Pierwsza współrzędna wierzchołka L w drugim sześciokącie jest równa sześć. Czyli szukamy pierwszej, czyli x-owej współrzędnej tego punktu L. Tutaj, korzystając z poprzedniego zadania, wiemy, że długość tego boku sześciokąta foremnego jest równa dwa, czyli stąd dotąd jest dwa. Gdzieś mniej więcej w tym miejscu będzie trójka, a tutaj będzie czwórka. Tutaj w połowie odcinka, w połowie boku sześciokąta foremnego będzie piątka, a tutaj w L współrzędna x-owa będzie równa sześć. Więc jest to zdanie prawdziwe. Moglibyśmy rzecz jasna dalej zaznaczać liczby. Tutaj gdzieś w połowie mamy siedem, tutaj osiem, tutaj dziewięć, no i tutaj byśmy otrzymali dziesiątkę. Te wartości zaznaczone na niebiesko przydadzą nam się w drugim poleceniu. Pierwsza współrzędna wierzchołka M w n-tym sześciokącie jest równa cztery n minus dwa. Warto sprawdzić sobie tę oto wartość dla poszczególnych sześciokątów, czyli dla n równego jeden, gdzie n to jest numer sześciokąta. No właśnie, ile ta wartość jest równa? cztery razy jeden minus dwa to dwa. I okej, zauważ, tutaj współrzędna pierwsza jest równa dwa. Jeżeli teraz będę liczył pierwszą współrzędną punktu L, ale sprawdzę z naszym wzorem, to zauważ, co otrzymam. cztery n minus dwa. W miejsce n wstawiam numer naszego sześciokąta, czyli dwójeczka tutaj wędruje. Po obliczeniu mamy szóstkę. Jest ok. Teraz sprawdźmy jeszcze dla, dla trzeciego sześciokąta podany wzór. W miejsce n wstawiamy trójkę.
cztery razy trzy minus dwa, dwanaście minus dwa to dziesięć. I zauważ, że tutaj się zgadza. Dlatego pierwsza współrzędna, czyli współrzędna x-owa punktu M, będzie wyrażona następującym wzorem. Widzimy, że są to liczby wielokrotności liczby cztery, ale zmniejszone o liczbę dwa. Więc zaznaczamy tutaj prawdę.